Witajcie! Oto drugi dzień naszego wyzwania. Dzisiaj mamy takie zadanie. Mamy macierz kwadratową wymiaru pięć na pięć i mamy policzyć wyznacznik tej macierzy, używając rozwinięcia Laplace'a. Gdy macie zrobić rozwinięcie Laplace'a, to pamiętacie, rozwijamy względem kolumny lub wiersza, gdzie było najwięcej zer. Wyznacznik tej macierzy ma wyjść sto dwadzieścia trzy, mam nadzieję, że się nie pomylę i dobrze go wyznaczę. Którą kolumnę albo wiersz weźmiemy? No zobaczcie, najwięcej zer w kolumnie albo w wierszu to jest trzy. Zróbmy rozwinięcie Laplace'a względem drugiego wiersza, ale Wy możecie wybrać dowolny wiersz, dowolną kolumnę. Jeżeli weźmiecie wiersz lub kolumnę, gdzie było mniej zer, to po prostu będziecie musieli liczyć więcej wyznaczników, a u mnie wystarczy policzyć tylko dwa wyznaczniki macierzy cztery na cztery. Trochę będzie liczenia. Mam nadzieję, że policzyliście to już i że Wam wyszło sto dwadzieścia trzy. Zobaczcie, czy u mnie też wyjdzie sto dwadzieścia trzy. Yy, ok, no to lecimy. Wybrałam ten wiersz. Gdybym szła po kolei, to by było tak. zero razy minus jeden do potęgi, drugi wiersz, pierwsza kolumna, czyli dwa plus jeden razy wyznacznik macierzy, która powstaje przez wyrzucenie drugiego wiersza i pierwszej kolumny, czyli to, to, to i to bym miała przepisać. Coś tam by było. No ale ponieważ tu jest zero razy, to nieważne ile wyjdzie mi tutaj, to i tak będzie zero. Dlatego tych elementów w rozwinięciu Laplace'a, gdzie mamy zero razy coś tam, nie będę wypisywała. zero plus zero plus i teraz właśnie pierwsze. jeden razy minus jeden do potęgi. Drugi wiersz, trzecia kolumna, czyli dwa plus trzy razy wyznacznik macierzy, która powstaje przez wyrzucenie tego wiersza i tej kolumny. Co mamy na górze? Mamy dwa, siedem, trzy, dwa. Tu jest wyrzucone, tu jest minus dwa, zero, siódemka wyrzucona, zero, dwa, trzy, minus dwa, to jest wyrzucone, pięć i trzy, jeden, zero, to jest wyrzucone, zero, jeden. Ok. Później było plus zero, coś tam i znowu jest plus jeden razy minus jeden do potęgi. Yy, tu mamy drugi wiersz i piąta kolumna, dwa, cztery, pięć, czyli dwa plus pięć. I teraz nie pomylmy się z tą macierzą. Wyrzucam drugi wiersz i ostatnią kolumnę, czyli góra. dwa, siedem, minus jeden, trzy. Tego nie ma. Teraz tutaj minus dwa, zero, siedem, zero, trzy, minus dwa, cztery, pięć i jedynka i same zera.
To zobaczmy. Tu jest minus jeden do piątej, czyli minus jeden razy jeden to będzie minus jeden, czyli tu mamy minus jeden. Tu mamy minus jeden do siódmej, czyli też minus jeden razy jeden to minus jeden, czyli mamy minus jeden i minus jeden. Teraz chcemy mm, znaleźć wyznaczniki te cztery na cztery. To y, niech to będzie A jeden, a tutaj A dwa. No to najpierw wyznacznik A jeden. Jak najlepiej policzyć wyznacznik A jeden? No to znowu zróbmy to rozwinięciem Laplace'a. Możemy wybrać wiersz lub kolumnę tam, gdzie jest najwięcej zer. Ja wybiorę sobie tutaj ostatni wiersz, czyli będzie tak. jeden razy minus jeden do potęgi, czwarty wiersz, pierwsza kolumna, czyli cztery plus jeden razy wyznacznik macierzy. Wyrzucam to i to, czyli tutaj mamy taką macierz trzy na trzy do policzenia. siedem, trzy, dwa, zero, zero, dwa, minus dwa, pięć, trzy, plus, plus zero, plus zero i znowu jest jeden razy minus jeden do potęgi, czwarty wiersz plus czwarta kolumna razy wyznacznik macierzy, która powstaje przez wyrzucenie ostatniego wiersza i ostatniej kolumny. Czyli jest dwa, siedem, trzy, minus dwa, zero, zero, trzy, minus dwa, pięć. Teraz zobaczcie, ja zostawiłam tutaj trochę miejsca, bo chcę policzyć to metodą Sarrusa. Dorzucam tutaj pierwszą kolumnę siedem, zero, minus dwa i drugą trzy, zero, pięć. Ile będziemy tutaj mieli? zero, później jest trzy razy minus cztery, minus dwanaście, plus zero, minus zero. Teraz tutaj będzie minus siedemdziesiąt i minus zero, czyli tutaj mam minus osiemdziesiąt dwa. Tu było minus jeden do piątej, czyli minus jeden. Czyli mam tak, minus jeden razy minus osiemdziesiąt dwa. Ok, tutaj jest minus jeden do ósmej, czyli to będzie na plusie, czyli tu będzie jedynka. A ile będzie tutaj? Ok, to może, żeby nie powtarzać metody Sarrusa, to zrobię to rozwinięciem Laplace'a dla yy, na przykład tego wiersza. To by było tak, minus dwójka razy minus jeden do potęgi, drugi wiersz, pierwsza kolumna, czyli dwa plus jeden razy wyznacznik macierzy, który powstaje przez wyrzucenie tego wiersza i tej kolumny, czyli siedem, trzy, minus dwa, pięć. To ile mamy? Minus jeden do potęgi trzeciej to minus jeden. Minus jeden razy minus dwa, dwa. siedem razy pięć, trzydzieści pięć. Minus, minus sześć, czyli plus sześć. To jest czterdzieści jeden razy dwa, osiemdziesiąt dwa. Okay. Czyli tu mamy osiemdziesiąt dwa plus osiemdziesiąt dwa. sto sześćdziesiąt cztery. To jest nasze A jeden. No to teraz A dwa.
Rozwinięcie względem oczywiście ostatniego wiersza będzie najmniej liczenia. To będzie jeden razy minus jeden do potęgi. Pierwsza kolumna i dwa czwarte wiersz razy wyznacznik macierzy, która powstaje przez wyrzucenie tego wiersza i pierwszej kolumny, czyli siedem minus trzy, siedem minus jeden, trzy, zero, siedem, zero, minus dwa, cztery, pięć. Dobra, rozwińmy to jeszcze względem na przykład tego wiersza. Tu jest minus jeden do potęgi piątej razy jeden, to będzie minus jeden razy. Yy, aha, to jeszcze tutaj musimy, jak rozwijamy względem tego wiersza, to by było tak, zero plus siedem razy, czyli razy siedem, razy minus jeden do potęgi, drugi wiersz, druga kolumna, czyli będzie do potęgi drugiej, to tego nie piszę. Ta minus jedynka jest stąd. Siódemka, dlatego że tutaj rozwijam względem tego wiersza, czyli mam siedem razy minus jeden do potęgi dwa plus dwa, czyli do czwartej parzysta. I teraz jak wyrzucę ten wiersz i tą kolumnę, to mam siedem, trzy, minus dwa, pięć, czyli jest minus siedem razy trzydzieści pięć, minus minus sześć, czyli plus sześć, czterdzieści jeden. To jest minus siedem razy czterdzieści jeden. Dobra, ile to jest minus siedem razy czterdzieści jeden? Dobra, dwieście osiemdziesiąt siedem na minusie. Teraz sprawdzamy, czy nam wyszło sto dwadzieścia trzy. To się równa minus jeden razy A jeden, czyli minus jeden razy A jeden to było sto sześćdziesiąt cztery. Minus jeden razy A dwa, czyli minus dwieście osiemdziesiąt siedem, czyli jest minus sto sześćdziesiąt cztery plus dwieście osiemdziesiąt siedem. Ile to jest? dwieście osiemdziesiąt siedem odjąć sto sześćdziesiąt cztery. Please, żeby to było sto dwadzieścia trzy. Jest! sto dwadzieścia trzy. Wyszło mi dobrze, czyli nie pomyliłam się i mam nadzieję, że Wy też nie pomyliliście się i myślę, że przewinęliście na koniec, żeby sprawdzić, ile mi wychodzi. To dziękuję. Jutro trzecie zadanie.